To są też przykłady, które można, myślę, że sobie też pomóc w tej analizie naszych uczuć, co mogą nam mówić pewne emocje. Na przykład jeżeli my czujemy smutek, no prawdopodobnie chodzi o jakąś stratę. Tak? Jeżeli czujemy stres, no to właśnie stres mówi o tym, że coś jest dla nas ważne, że zależy mi na tym. No i generalnie właśnie jeżeli na przykład my nie mamy dystansu do czegoś i wszystko jest dla nas takie przyklejone i ważne, no to bardzo wiele rzeczy nas będzie stresować. Rozczarowanie, tak? No to jest jakby coś jest niezgodne z oczekiwaniem naszym, albo nie jest tak, jak chcę, żeby było. Nie jest po mojemu. No i teraz jest pytanie, czy problem jest w tym, tym obiektywnym czymś, czy tym moim po mojemu, tak? Że czemu to musi być tak? I często na przykład ludzie obrażają się na innych ludzi, mówiąc, no jak ona <laughs> mogła tak zrobić, ja bym tak nie zrobiła. No i pytanie jest, czemu my w ogóle myślimy, że inni ludzie będą robić tak jak my, prawda? Że jakby zakładamy, że to jest to słuszne rozwiązanie, no i inne jest niesłuszne. I chodzi o to, żeby zachęcić Was, żebyśmy się rozszerzyli ten nasz pogląd, że może inni mają prawo inaczej wyrażać te uczucia. Żebyśmy tak właśnie nie obrażali się na innych ludzi, że my byśmy tak nie zrobili, albo my byśmy inaczej zrobili. No tak, pewnie inaczej byśmy zrobili, ale no, uważam, że dobrze jest dać innemu wolność też innego reagowania na to. I wtedy przede wszystkim właśnie nie obrażanie się o to, tylko na przykład można wtedy powiedzieć, nie wiem, no zaskoczyło mnie to, dlaczego tak, nie wiem, zrobiłeś albo zrobiłaś, czy mógłbyś mi wytłumaczyć swoje intencje na przykład, nie? Że można o tym wtedy z tą osobą porozmawiać. A jak się tak obrazimy, no to już nie możemy. Okej, strach, właśnie, coś mi zagraża, nie czuję się bezpiecznie, to ten strach jest, mówimy o tym, że jest taki bardziej obiektywny. Jeżeli chodzi o lęk, to też jest coś mi zagraża, ale nie czuję się bezpiecznie i to takie nie jest rzeczywiste, tak? Czyli strach to jest naprawdę, nie wiem, wąż wyskoczył, no a lęk to, nie wiem, no po prostu boję się węży albo, nie wiem, mam lęk przed ludźmi, ale tak naprawdę nigdy mi żaden człowiek nic nie zrobił złego. Złość. Złość jest często takim komunikatem, że nie zgadzam się na coś, że nie ma na to mojej zgody, tak? Że ja mogę na przykład coś widzieć, jakąś sytuację i no nie wiem, widzę jakąś przemoc i czuję złość, bo nie ma zgody mojej na tą przemoc, jakby na to, co widzę, tak, że nie ma zgody na to, jak mnie ktoś traktuje. Więc możecie wtedy się zastanowić, na co tak naprawdę, jak na przykład czujecie często złość, na co nie macie zgody.
Na przykład jeżeli, nie wiem, jesteście źli na, no nie wiem, na kogo możecie być źli, na przykład, nie wiem, na szefa możecie być źli, no to może nie macie zgody na to, żeby was wykorzystywał. No i wtedy no dobrze jest zastanowić nad tym, co mogę zrobić, żeby nie dać się wykorzystywać, tak? Czy coś mogę zrobić. No bo jeżeli nie mogę tego zrobić, no to też wtedy trzeba się zastanowić, <laughs> co teraz? Czy będę zawsze już zły w tej pracy, czy tak można? Czyli co, wgrywamy to do głowy, zamiast realizować złość, mówimy głośno ich znaczenie, mamy problem z głowy. Znaczy tak, w ogóle, znaczy, to znaczy zrealizować złość, może tak. No właśnie, jak się realizuje złość? To latają krzesła. No to jest pytanie właśnie, czy latające krzesła w jakikolwiek sposób rozwiążą ten problem, który cię zezłościł? No ulga, no ale właśnie, no to masz rację, to jest ulga emocjonalna, tylko że to nic ci nie da, szczerze. No bo jeżeli właśnie masz złość, coś cię pod spodem zezłościło, tak? Czyli na przykład, nie wiem, jakieś czyjeś zachowanie, tak? Więc moim zdaniem właśnie ta realizacja tej złości, tej ulgi i tych emocji, ona po prostu jakby tą energię zużywa w złym kierunku, no bo jakby kompletnie nie rozwiązuje tego problemu. Dlatego moim zdaniem jakby okej, możemy jakby mówić, że czujemy złość i jakby nawet czuć tą złość, tylko właśnie warto najpierw się zastanowić nad tym komunikatem tej złości i jakby co, no bo czasami po prostu warto naprawić to źródło, nie? Znaczy, no oczywiście można się ze mną nie zgodzić w tym. Oczywiście też można najpierw spróbować ochłonąć, jakby jak najbardziej się zgadzam, że jeżeli my jesteśmy w tej złości, no to to nie jest dobry pomysł, żeby w tym akurat <laughs> momencie rozwiązywać ten problem. No ale wtedy pytanie, czy ja nie mogę właśnie tej ulgi zrealizować w jakiś bardziej konstruktywny dla mnie sposób, czy na przykład, nie wiem, przebiec się dookoła bloku, tak? No bo to jakby właśnie rzucenie tymi krzesłami albo napyskowanie komuś, no to tak naprawdę tylko zaogni tą sytuację. A właśnie fajnie jest, właśnie tutaj, jak o tym jak będziemy rozmawiać tutaj, o tej dojrzałości emocjonalnej, to jest właśnie no, dążenie do zlikwidowania tego problemu, jakby skoncentrowanie się na rozwiązaniu, by zmienić tę ciężkość. Bo właśnie to takie realizowanie tego uczucia, no jest takie dla dzieci, tak? Bo dzieci tak robią, że właśnie mówi się o tym, że dzieci emocje manifestują, a dorośli o emocjach mogą rozmawiać. Nie? Że my możemy jakby no, powiedzieć, że coś mnie złości, ja nie muszę na kogoś wrzasnąć, że ja nie muszę manifestować tej złości, ja mogę ją po prostu powiedzieć, nie wiem, to co mówisz, jest dla mnie przykre, to co mówisz, mnie złości, to co mówi, jest dla mnie trudne, to co mówi, mnie smuci, to co mówisz, mnie rani, czuję się zraniona przez to, co mówisz. I nawet możemy dodać, nie rób proszę tego, albo właściwie jaki cel ma to, że tak mówisz do mnie? Co chcesz osiągnąć, tak mówiąc do mnie?
Nie? I często się okaże, że po prostu koniec dyskusji. Nie, że czasami jest tak, że ktoś na nas zaczyna krzyczeć i my mówimy, że no, to jest dla mnie trudne, co robisz i proszę przestań to robić i tak na spokojnie spróbuj mi powiedzieć, co cię zezłościło i dlaczego na mnie krzyczysz. Bo nie chcę cię złościć i chcę no, zrobić coś, żeby cię nie złościć. To jest zupełnie inny poziom dyskusji. W ogóle jest taka super książka, nazywa się Porozumienie bez przemocy i naprawdę no, bardzo polecam. No właśnie też mi się wydaje, że to jest takie, żeby nie demonstrować tej emocji, tak? Czyli na przykład, nie wiem, jestem zła, no nie, jakby to trzaśnięcie drzwiami no, nic mi nie da kompletnie. Oczywiście no, da mi to spadek napięcia, ale to tylko, no bo to jest trochę jak z tymi dziurami, jest taka przypowiastka na temat gwoździ wbijanych w płot. Czyli tam było, że chłopiec tam niegrzecznie się zachowywał i tato mu za każdym razem, kiedy tam się niegrzecznie zachowywał, kazał wbić tam gwóźdź w płot. No i faktycznie ten chłopiec zauważył, że po jakimś czasie, że cała ta sztachetka jest już w gwoździach, więc no stwierdził, że chyba faktycznie coś przesadza, nie postanowił, nie wiem, się zmienić. No i idzie do taty i pyta się, no i co mogę zrobić? No i teraz za każdym razem, kiedy będziesz robił dobry uczynek, to wyjmuj jednego gwoździa. No i faktycznie chłopiec się też to wkręcił, tam zaczął, nie wiem, pomagać sąsiadce i tak dalej, zaczął wyciągać te gwoździe. No i kiedy wyjął już te wszystkie gwoździe, taki dumny poszedł do taty mu pokazać i tato mówi, no widzisz, synu, wyjąłeś wszystkie gwoździa, dziury zostały. I właśnie też mi się wydaje, że z tym ADHD i z tym pohamowaniem emocji to tłumaczy, ale nie jest usprawiedliwieniem, tak? ADHD utrudnia ten proces, ale go nie uniemożliwia. Po prostu trzeba włożyć w to więcej pracy. Tak jak niektóre osoby mają, nie wiem, lepszy metabolizm i no, jakby na przykład niektóre mają, nie wiem, ten gen otyłości, bo osoby mają taką skłonność, nie wiem, do tycia, a drugie osoby nie mają skłonności do tycia. Ale te osoby, które mają skłonność do tycia, wcale nie muszą być grube, tylko one muszą po prostu więcej wysiłków w to włożyć. No i tak samo jest tutaj, jeżeli my mamy pewne skłonności związane z ADHD, to my po prostu musimy ciężej nad tym pracować, bardziej świadomie, dłużej to potrwa i takie padnij, powstań, padnij, powstań. To też jest bardzo fajne właśnie zwracanie uwagi też nie tylko na to, jak mi się udaje, ale też na to, jak mi się nie udaje, bo czasami jest tak, że nie wiem, wrócę na te, nie wiem, złe tory w cudzysłowie, ale może się okazać, że ta sytuacja, że wróciłem na złe tory, to za każdym razem będzie taka większa, że trudniej mi będzie wrócić na te złe tory, albo że na krócej wrócę na te złe tory, albo że jakby nie wpadnę tak głęboko znowu w te złe tory, tak? Że po prostu może się okazać, że praca z tym, nawet jak nie za każdym razem nam wychodzi, bo nigdy tak nie jest, że będzie nam za każdym razem wychodziło, ale jak będziemy wracać do tego, to może się okazać, że i tak robimy postępy, bo nie wiem, szybciej do tego wracamy, na dłużej do tego dobrego wracamy, nie wiem, coś bardziej nam jest potrzebne, więcej, żeby nas wyrzucić z tych dobrych torów. I to fajnie też, żebyście zwracali uwagę właśnie na te małe postępy, nie? Takie po prostu związane z tą pracą ze sobą. Wiem, że to nie jest łatwe i to nie będę nikomu wciskać, że to jest po prostu tak na pstryknięcie, dlatego że my często po prostu też nie mamy takiej zgody na to, nie? Nie mamy zgody na tą pracę, bo to jest właśnie wysiłek, że co, nie mogę sobie teraz wywrzeszczeć, tylko po prostu muszę jakieś tam jakby robić całe chocki, klocki, kiedy <laughs> jestem taki wściekły. Możecie też poćwiczyć na, nie wiem, komentarzach i SMS-ach, których nie wysyłacie. Po prostu piszcie ich, nie wysyłajcie. I dopiero je wyślijcie na przykład następnego dnia, kiedy uznacie faktycznie, że to dalej jest zasadne. Albo też właśnie zastanówcie się przed powiedzeniem czegoś, albo właśnie wysłaniem czegoś, czy to jakkolwiek rozwiąże problem. Bo jak to tylko kogoś obrazi i mu dopieczy, a w żaden sposób nie rozwiąże problemu, to no, nie warto się z tym angażować. No i tutaj możecie sobie poczytać, nie? Że właśnie to moim zdaniem to jest bardzo ciekawe. Możecie się z tym zgodzić albo nie zgodzić. To jest po prostu takie przemyślenia, które mogą być propozycją, bo możecie to zupełnie inaczej widzieć. Na przykład zazdrość, jest to brak zaufania, brak poczucia własnej wartości, brak szczodrości też, tak? Taka warunkowa miłość. Właśnie nie musi być, właśnie niektórzy mówią tak, jak kocha, to jest zazdrosny. No, to może być niedojrzałe emocjonalnie, albo na przykład właśnie takie zaborcze, czy takie no, warunkowa ta miłość. No to tak samo żal, tak? To jest właśnie naruszenie naszych granic, bezradność, nie mam nad czymś kontroli, mam na coś wpływu, poczucie winy, że zrobiłem coś niewłaściwego społecznie, a wstyd to jakby sam przed sobą, samotność. O, to też jest jakby istotne, bo okazuje się, że samotność to jest bardzo często właśnie taki po pierwsze brak przepływu, czy brak równowagi między braniem i dawaniem, tak się zasklepiamy w sobie, sami jakby nie chcemy tego przepływu i to też jest często brak relacji z ciałem. I moim zdaniem osoby powinny sobie zadać pytanie, jak jest moja relacja z ciałem, bo moim zdaniem jak się nie opracuje relacji z własnym ciałem, będzie bardzo trudno nawiązać z kimś więź innym. Nie? I to jest coś, co uważam za istotne i no, warto się nad tym zastanowić, jeżeli nie wiem, ktoś czuje takie uczucie samotności. Tak samo zranienie, tak? Że może okazuje się, że po prostu za bardzo biorę wszystko do siebie. No bo jakieś poczucie niesprawiedliwości, czyli taki brak poczucia porządku, no nie wiem, rozdrażnienie, tak? Właśnie to jest przebodźcowanie, przeciążenie układu nerwowego, nadmiar bodźców, frustracja, maskowany gniew też często lub wstręt, za mało odpoczynku, wypalenie. To było też pytanie, teraz sobie przypomniałam, czy leki mogą coś zrobić. Tak, rozdrażnienie to, no, to zależy, bo mogą z jednej strony, no właśnie pytanie, czy to chodzi o leki ADHD, znaczy one mogą też działać trochę bardziej rozdrażniająco, bo one też pobudzają ten układ nerwowy, nie? Więc no, to zależy od źródła trochę tego rozdrażnienia. O kobiety, no tak dokładnie, nie z tym progesteronem, no to jest trudno, bo tak dokładnie, kiedy kobiety są no, cyklami, też zmieniają się te nasze neuroprzekaźniki, tak, mamy właśnie w tym PMS-ie, który był niedawno jeszcze kwestionowany, no właśnie spadek tej serotoniny, przez to jesteśmy wrażliwsze na ból, wrażliwsze na dotyk i no właśnie bardziej rozdrażnione tym samym.